Mogę? Dobra. Dzień dobry, ja nazywam się Maciej Rutkowski, jestem ratownikiem medycznym i reprezentuję firmę Physio-Control. I mam dla Państwa dzisiaj prezentację zupełnie nowego defibrylatora, najnowszy defibrylator A E D na świecie, lifepak C R dwa. Mm. Posiada zupełnie inne funkcje niż wszystkie dostępne w tej chwili na rynku defibrylatory. Zaczynając od samego początku. Tak jak widać, defibrylator w kolorze białym, bardzo przyjazny dla użytkownika, nie wzbudza jakichś negatywnych emocji, nie ma kolorów, które w jakiś sposób mogłyby wywoływać niepokój. Bardzo prosty w użyciu. Pierwsza rzecz, musimy zobaczyć, co pokazuje strzałka. Strzałka pokazuje, że należy jego otworzyć i tak też robimy.
Tryb osoba dorosła.
Otwieramy.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
Pierwsza podstawowa rzecz mówi nam dokładnie, co mamy robić. Zdejmujemy ubranie z klatki piersiowej pacjenta, punkt pierwszy, punkt drugi, e, zaraz będzie nam również powiedziany. E, Będę go w międzyczasie pauzował, żebyście e, też Państwo mogli sobie dokładnie e, wszystkie funkcje
For English, press the language button on the left. For E-
przesłuchać. For English, press the left button on the left, czyli mamy możliwość ustawienia drugiego języka. W tej chwili nie było możliwości e, stosowania dwóch języków w defibrylatorach A E D. E, Myślę, że to jest dość ciekawa opcja, zwłaszcza w miejscach, gdzie dwa języki są używane na bieżąco.
For English, press the language button on the left.
Otwieramy urządzenie, elektrody urządzenia.
Pociągnij za czerwony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
Elektrody oznakowane są na zasadzie żółta, czerwona. Na każdej jest oczywiście narysowane, gdzie mają być naklejone. Oprócz tego elektrody mają również miejsce naklejenia u dzieci, dlatego że elektrody mogą być stosowane zarówno u osób dorosłych, jak i u dzieci. Żeby zastosować tryb pediatryczny, wystarczy nacisnąć przycisk po prawej. Są dwa przyciski, które możemy użyć do, do jakby kontrolowania dalszych kroków urządzenia. I właściwie już. Puszczamy dalej.
Spójrz na rysunki na elektrodach. Przyklej elektrody do skóry w sposób przedstawiony na rysunkach. Dociśnij mocno elektrody.
Przyklejamy zatem.
Nie dotykaj pacjenta.
Po przyklejeniu
Trwa analiza rytmu serca.
analizuję rytm serca, czyli czy jest defibrylacyjny, czy też nie.
Odsunąć się od pacjenta. Naciśnij migający przycisk.
Pozwolę sobie zatrzymać. Migający przycisk e, występuje w wersji półautomatycznej. Jest oczywiście dostępna wersja automatyczna, która sama wyzwala impuls defibrylacyjny. E, puszczamy, naciskamy.
Wykonano wstrząs.
Uciskaj klatkę piersiową zgodnie z rytmem.
Co dalej? Tak naprawdę
Połóż nasadę dłoni na środku klatki piersiowej pacjenta. Na niej umieść drugą dłoń.
mówi, jak powin-, mówi, jak powinniśmy wykonywać resuscytację krążeniowo-oddechową, czyli cały czas prowadzi nas przez ten proces trudnej de facto dla e, osoby trzeciej, e, proces resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Taktuje rytm.
Uciskaj mocno na co najmniej pięć centymetrów.
To, co można zauważyć, on też dostosowuje głośność do otoczenia, to znaczy sprawdza, jak głośno jest dookoła i zwiększa, jeśli jest taka potrzeba.
Wykonaj dwa oddechy ratunkowe. Jeden. Dwa.
Słuchamy dalej.
Wznów uciskanie klatki piersiowej.
Było głośno, zwiększył głośność.
Uciskaj mocno na co najmniej pięć centymetrów.
Jak słyszycie Państwo, to jest ten głos, który jest teraz najgłośniejszy dookoła.
Przerwij uciskanie klatki piersiowej. Odsunąć się od pacjenta.
To, co warto zauważyć w tej chwili, nie było momentu, w którym następowała analiza e, rytmu. To znaczy nie sprawdzał, e, nie, nie robi przerwy na sprawdzenie analizy, tylko wykonuje analizę w trakcie uciskania klatki piersiowej. To jest zupełna nowość i, i w zasadzie tego żaden z defibrylatorów, czy manualnych, czy automatycznych do tej pory nie miał. E, co dalej?
Odsunąć się od pacjenta. Naciśnij migający przycisk. Wykonano wstrząs.
I dalej prowadzi nas przez resuscytację krążeniowo-oddechową, dokładnie w taki sam sposób jak poprzednio. To, co jest fenomenem i w zasadzie rzeczą, która została dodana jako dodatkowa opcja, to fakt łączenia jego z internetem. On w każdej chwili, jak jest używany, przekazuje informacje do serwera, na którym można podejrzeć, jaki jest stan przydatności elektrod, ile jeszcze, ile jeszcze faktycznie mogą być one używane, a mają cztery lata daty ważności od wyprodukowania. Jaki jest stan baterii, czy defibrylator przeszedł konkretne testy, co więcej, czy znajduje się w miejscu, w którym powinien się znajdować, bo jeżeli zniknie, to defibrylator również powie o tym, że nie ma jego właśnie we właściwym miejscu. A co więcej, dane, które będą przekazywane o jego użyciu, czyli otwarcie, późniejsze odklejenie elektrod i przyklejenie do klatki piersiowej i cała resuscytacja będzie też dostępna dla użytkownika w formie danych z akcji resuscytacyjnej. Czyli będzie można sobie później analizować bez żadnego problemu wszystkie czynności ratunkowe, które zostały wykonane.